<clears throat> Siema. Dzisiaj pokażę, jak zmienić to o i tu o i zarabiać na reklamach. Zaczynamy. Wchodzimy na Chrome. Tutaj. Yy, już Wam od wszystkiego pokazuję. Wpisujemy panel kropka YouTube. Dobra, i zatwierdzamy. Wyskakuje nam. Wciskamy pierwszy. Przekierowuje nas. Jesteśmy na tej stronie. Żeby wkliknąć zarabianie, musimy kliknąć kanał i wcisnąć zarabianie. Klikamy to. I już mamy włączone zarabianie.
Co?
Teraz pokażę Wam, jak robić yy, tapetę. Dajemy kreator. Tu mamy muzyki. I dlatego trzeba wchodzić do pokoju reżyserskiego. Już pomogę Wam to znaleźć. Pokój reżyserski znajdziemy w panel albo na transmisji. To zależy, kto jak ma. Ja akurat będę miał na transmisji to wszystko. I tak jak mówiłem, o nie. I tak jak mówiłam, było widać przejść do pokoju reżyserskiego. Klikamy. Czekamy chwilę. Dobrze. Klikamy to. Naszą ikonkę. I tu mamy tego. Klikamy albo na to, na byle co naklikamy i tu jest taki pędzelek. Klikamy na to. Jest edytuj grafikę. Ikonkę kanału edytuj. Tu mamy swoje filmy, możemy jeszcze je przesłać albo coś. A teraz pokażę, jak zrobić zarabianie, bo to też jest trudne. Na początku byśmy musieli zainstalować aplikację. Już patrzę. YouTube, Y O U T U B, YouTube i szukamy YouTube Studio. Yy, otwórz, ja już zainstalowałem.
Yy, I tu mamy kontrolę nad wszystkim i to jest nam potrzebne do zarabiania. Bo tu jest yy, takie coś. I tu są ustawienia do, do, no do zarabiania. Tu poszukajcie na przykład w ustawieniach i będziecie szukać komentarze i powiadomienia Push. W tym kazali mi to, to zainstalować i już mam reklamy, ale muszę mieć powyżej stu subskrypcji. <clears throat> Uff. Wchodzimy na Chrome. Wchodzimy na przykład na live'a. Teraz. I tu możemy edytować tego live'a i tak dalej, dawać, y, jak już się zainstaluje, y, menadżera i tak dalej. Y, najlepsze w tym wszystkim jest to, że można zarabiać za, za filmy pięciominutowe, dziesięciominutowe, ale to powyżej stu subskrypcji. To powodzenia z robieniem i siemanka.